Cześć, witam Was serdecznie i zapraszam na wspólny objazd po świeżo wyremontowanej drodze rowerowej. Znajduje się w Sosnowcu, na tak zwanych Stawikach, zaraz przy Stadionie Ludowym Zagłębia. Jak widać, asfalcik gładziutki, równiutki, wyraźnie odznaczone kolory droga rowerowa od pieszej. Zresztą na tym odcinku nawet mamy oddzielone ławki dla pieszych po stronie pieszej, zaznaczone przejścia dla pieszych. To, co można uznać za bardzo duży plus tego remontu, no oczywiście poza samym stanem, bardzo dobrym stanem drogi, to przeniesienie tej drogi rowerowej z prawej strony na lewą, czyli pod wał rzeki, bo pierwotnie biegła jednak z prawej przy plaży, która zaraz się zacznie. No i efekt był taki, że jedni drugim przeszkadzali. Bardzo dużo ławek, koszy, siłownia na wolnym powietrzu, punkty gastronomiczne, mały plac zabaw dla dzieci. O, i tutaj zaczyna się już właśnie plaża. I jak mówiłem, ścieżka biegła zaraz przy plaży, ścieżka rowerowa. No i efekt był taki, że raz, że było tam pełno piachu, więc różnie bywało z przyczepnością, a dwa, że no ludzie bywający na plaży nie zwracali zbytnio uwagi też na rowerzystów. A o ile ze starszą osobą to jeszcze jako tako, no to małe dzieci to już w ogóle była tragedia, bo pchały się pod koła i trzeba było naprawdę bardzo uważać. Bywało tam niebezpiecznie. Jest też wyciąg, można poślizgać się na desce, punkt, gdzie można wypożyczyć deskę, ubranie. No bardzo fajnie zagospodarowany teren i bardzo fajnie zrobiony remont w ogóle przeprowadzony. Naprawdę się miasto postarało. Wyraźnie pozaznaczane przejścia, pooddzielane części rowerowe od pieszych.
Dosyć szerokie zarówno ta droga dla pieszych, jak i droga dla rowerów, tak więc raczej nie powinno być problemów. Nikt nie powinien się nikomu wpychać na nie swoją część. No tu nie zdecydowano się już na oddzielenie wyraźne żadnym krawężnikiem, no ale chyba nie powinno być, jak mówię, problemu z pchaniem się nie tam, gdzie trzeba. Ławki zarówno po stronie pieszej, jak i po stronie rowerzystów, także każdy może się zatrzymać, odpocząć, popatrzeć na wodę. No, muszę przyznać, że dobrze zainwestowane pieniądze, także brawo Sosnowiec. A was, którzy mieszkają gdzieś niedaleko, a jeszcze nie byli, nie mieli okazji, to jak najbardziej zapraszam na wypróbowanie świeżo zrobionych dróg. Naprawdę warto, fajne miejsce. Zarówno żeby spędzić czas w ruchu, jak i leniuchując. Okej, oglądajcie dalej, jeśli macie ochotę. Ja się już wyłączam. Na razie, trzymajcie się rowerowo i zdrowo. Hej, cześć.